Siemano widzowie, ja jestem Aleksvio piętnaście i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj to jest już drugi odcinek z gry Soccer Superstar. Dawno nie graliśmy, a więc dzisiaj sobie w nią zagramy. Więc yy, jakiego zawodnika bierzemy? Bo wiecie, ja od nowa zainstalowałem tą grę, bo musiałem zwolnić pamięć w telefonie. Ale dobra. Yy, ja wezmę sobie takiego zawodnika. Yy, kraj jaki może być? Weźmy sobie teraz Portugalię. Dobra. Ło, patrzcie. Takiego boiska jeszcze nie widziałem. Patrzcie. <gasps> Kurde, jak on kopnął. Kurde. <gasps> Ło, szansa? Główka, dobrze. Mamy poziom ukończony. Teraz zagramy w poziom trzeci. Zespół młodzieżowy. O, teraz jest zielone boisko, normalne. O, podaj! Obrona. Kurde. Obrona znowu. Tak blisko. Jeszcze raz. A i widzowie, jeżeli jesteście nowi na moim kanale lub jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, zostawcie mi łapkę w górę, subskrybujcie również mój kanał wraz z dzwoneczkiem, napiszcie również hashtag, hashtag soccer, a nie hashtag, yy, tak, hashtag soccer, możecie napisać taki hashtag. Dobra, dawaj. Kurde, tak blisko, jeszcze raz. No znowu obrona! Kurde. Dobra, widzowie, ja pudło. Ja spróbuję strzelić gola, my widzimy się za chwilę. Robię szybkość. Ło, niemożliwe, udało mi się. Dobra, widzowie, mamy poziom trzeci. Gramy teraz poziom czwarty. No, podaj. Strzelimy do bramki. Ło, obrona. Znowu obrona. Kurde, nie chcę za darmo. Obrona znowu. No ja nie wierzę. Out.
Och, znowu out. Nie wierzę. Obrona znowu. Widzowie, a ja zapraszam was do oglądania yy, siódmego odcinka z drugiego sezonu Przygód w Mieście. Jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam. A w ogóle zmieniłem godzinę premiery tego siódmego odcinka z drugiego sezonu Przygód w Mieście. Zmieniłem godzinę z szesnastej trzydzieści na trzynastą trzydzieści, bo nie chcę tak długo czekać. Ło, perfekcyjnie, bo nie chcę, wiecie, długo czekać na premierę. Dobra, gramy w poziom piąty. Dobra, tutaj klikam zgadzam się. Ściszymy troszkę grę. Szansa. Gdzie ta piłka polazła? O, główka, dobrze. Poziom ukończony. Ciekawe, ile mamy tu poziomów. O, patrzcie, tu jest sezon pierwszy, tu ma dwadzieścia poziomów. Widzowie, yy, dziękuję wam za dziesięć lajków, nie wiem, za, za dziesięć lajków czy za pięć, nie wiem. Nie wiem, ile mam lajków na pierwszym odcinku, ale dobra. I tak teraz nagrywam drugi odcinek. Czekajcie, wejdę na chwilę na YouTube'a. Chwila. Wejdziemy sobie w YouTube'a. Musimy zobaczyć tylko, ile mam lajków na pierwszym odcinku ze Soccer Superstar. Czekajcie. Ja mam trzy lajki. A na ile lajków miało być kolejny odcinek? Czekajcie. Sprawdźmy. Na dziesięć lajków, ale i tak, moi drodzy, teraz nagrywam drugi odcinek, więc nie będę czekać na, na dziesięć lajków, na które prosiłem was, na które prosiłem, żebyście mi zostawili. No, gdzie kopiemy? Tu! Nie, blok. No jak kopiesz? Ło, tak blisko. Jeszcze raz. Znowu blok. Ja nie wierzę. Kurde, nie, znowu blok. Znowu. No nie. Dobra, widzowie, robimy szybkość. My zobaczymy, czy uda mi się gola strzelić.
Widzowie, bo mi się nie udało, no co chwilę blok pisze, że no... Czekajcie. Pudło. Nie. Czekajcie widzowie, musimy tak zrobić chyba. Tak, tak i... Obrona. Jeszcze raz. No znowu obrona, szkurde. Moi drodzy, bo pierwszy odcinek ze Soccer Superstar trwał jedenaście minut. Wow, udało mi się, niemożliwe. Jest, udało mi się. Teraz poziom siódmy gramy. Za potem sobie zagramy wcześniejsze poziomy jak coś. Dawaj. Potężny, dobrze. Dobra, gramy w jakiś poziom teraz. Zagramy se w czwarty, proszę bardzo. Out. Albo zagramy sobie w inny poziom. Czekajcie, może zagramy... Zagramy... Dobra, gramy w pierwszy poziom. Zobaczymy, jak mi się uda. Jak... O, patrzcie. Niesamowicie. Udało mi się. No. Niesamowicie. Jeżeli graliście też w Soccer Superstar, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie graliście, to, to w opisie znajdziecie link do gry Soccer Superstar. A i widzowie, chciałem wam powiedzieć, że filmy będą się pojawiać teraz w, w poniedziałki, w środy o szesnastej trzydzieści, w czwartki o osiemnastej, a w soboty o czternastej trzydzieści. I tak już powracam na YouTube'a, moi drodzy. Bo i tak miałem odejść z YouTube'a. O, spróbujmy jeszcze raz zagrać to, w szósty poziom. No nie, obrona. No, obrona. No, jak ta piłka poleciała. Out. Może, słuchajcie, zagramy sobie w inny poziom. I tak już mamy dziewięć minut filmu, to zaraz będziemy powoli... Nie chcę w to grać. Będziemy powoli niedługo kończyć drugi odcinek ze Soccer Superstar. Dobra, gramy w ósmy poziom. Yy, słuchajcie. Yy, napiszcie w komentarzu, ile chcecie odcinków ze Soccer Superstar. Nie wiem, bo to nie będzie pierwszy sezon Soccer Superstar, bo to będzie cała seria z Soccer Superstar. Dobra, gramy w mecz.
Dawaj! Obrona! Niesamowicie! jeden do zera. Super. No. Obrona. No. Jest! dwa do zera. dwa do zera. Dobrze. Poziom ukończony. O, wybieramy swój klub. Amsterdam, Dortmund, Lizbona, Czerwień, Porto. Ja wezmę sobie Lizbonię, wezmę. O, można sobie wybrać numer. Numer kapitana. E, czternastkę weźmy. Dobra, ja wziąłem player czternaście. Teraz tak. O, podajmy swoje imię. Na przykład ja się nazwę moją nazwą kanału, albo się nazwę moim imieniem po prostu. Czekajcie. Nazwijmy się tu Alex. Tak będę się nazywał. To jestem ja. Jestem takim piłkarzem. O, mam koszulkę. Patrzcie. O, Portugalska Liga. Lizbona, Czerwień, Porto. Kontra Porto. Dobra. Ja jestem Lizboną Czerwień chyba. Dobra. Dawaj. No. Super. Polska. No. Co mnie bierzesz, zabierasz mi... No. Strzelaj. Główka. Gol. Dobrze. jeden do zera. Dobra, widzowie. Czemu jest reklama Find My Kids? Jak gram w jakąś grę, to mi jakaś taka reklama jest. O, dwa gwiazdki mamy. Widzowie. Teraz zagra jeszcze zagramy sobie jeszcze z dwa poziomy i będziemy kończyć. Poziom dziesiąty. Lizbona, Czerwień, Alversa di Rabeito. Dobra. Ja jestem Lizboną Czerwień. No. Ło. Dobra, strzelamy. Obrona. Potężny gol. Gramy dalej. Niemożliwe.
Porównamy dla Ciebie oferty czterdziestu towarzystw ubezpieczeniowych i znajdziemy ubezpieczenie w najlepszej cenie.
Dobra, widzowie, jeszcze w, może z jeden poziom zagramy, nie będziemy już dwóch grać poziomów, jeszcze jeden poziom zagramy i będziemy kończyć. Bo już mamy trzynaście minut filmu. Oj, zobaczcie, coś można do... Zobaczmy, co dostaniemy. Coś można dostać? Nie wierzę. Nie wiedziałem. Dobra. Teraz gramy jedenasty poziom i będziemy kończyć.
No. jeden do jeden mamy. Kurde. Gol! jeden do dwa.
Farby Magnat zostały stworzone po to, by twoje wnętrze wyglądało pięknie, a
Dobra, widzowie. Tym akcentem kończymy drugi odcinek ze Soccer Superstar. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Próbujcie może dobić pięć lajków teraz na drugim odcinku. Jeżeli zrobicie to najszybciej, to od razu zabieram się z trzecim odcinkiem ze Soccer Superstar. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!